Dzień dobry. W studiu na konferencji WallStreet gościmy tym razem pana Wojciecha Zengtelera, przedstawiciela Biura Relacji do Spraw Inwestorskich Grupy LOTOS. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Który z segmentów działalności przynosi obecnie Lotosowi największe zyski?
To pytanie, wydaje się, trafia w dobrym momencie, bo pierwszy kwartał 2014 roku był pierwszym kwartałem, kiedy drugi z naszych segmentów sprawozdawczych, bo w tym biznesie, jeśli chodzi o sprawozdawczość, są dwa segmenty. Segment przerobu i handlu, tak zwany downstream, i segment poszukiwań i wydobycia węglowodorów, czyli segment upstream. My do tej pory byliśmy rozwinięci w ramach segmentu downstream i tak naprawdę lwia część naszych zysków przypadała na ten segment. W obecnej strategii biznesowej na lata 2011-2015 koncentrujemy się właśnie na segmencie poszukiwań i wydobycia i dokładnie pierwszy kwartał 2014 roku, czyli ostatni przez nas raportowany, przyniósł nam EBITDA taką oczyszczoną o wskaźniki jednorazowe ze segmentu upstream na poziomie powyżej 50% całkowitej EBITDA grupy. Więc odpowiadając może teraz krótko na to pytanie, na dzisiaj jest to segment poszukiwań i wydobycia. Natomiast oczywiście sytuacja jest dynamiczna, ona bardzo mocno zależy od koniunktury, jeśli chodzi o ceny na produkty rafineryjne. I to wpływa negatywnie obecnie na zyskowność segmentu produkcji i handlu, czyli segmentu downstream. Więc można się spodziewać, że jeżeli ta sytuacja się zmieni, to również ten downstream znowu wzrośnie na znaczeniu i tak naprawdę cały czas skala jeszcze tego upstreamu z kolei nie jest tak duża, żeby nam przynosić powyżej połowy, ale też to potwierdza jakby drogę, którą myśmy obrali, tak, żeby rozwijać ten upstream, bo w sytuacji, kiedy zyskowność segmentu downstream pogorszy się, pojawia się ten upstream. I tak właśnie stało się w pierwszym kwartale 2014 roku.
Inwestorzy, akcjonariusze spółki największy kontakt z samą spółką mają oczywiście na stacjach benzynowych. I chciałem właśnie zadać pytanie, czy LOTOS zamierza dalej rozwijać własną sieć stacji benzynowych na terenie kraju?
LOTOS kontynuuje cały czas program, czy jakby rozwijanie tej sieci stacji paliw. Obecnie mamy ich 426. Rozwijamy się głównie w segmencie ekonomicznym, czyli chodzi tutaj o małą stację, która oferuje niższą cenę, mniej może usług dodatkowych Natomiast jest w stanie na tym rynku, który jest w tej chwili bardzo konkurencyjny i bardzo ciężki, zaoferować produkt po niższej cenie i wydaje nam się, że jest to optymalna droga do tego, żeby ten rynek zdobywać, co zresztą potwierdzają liczby. Nasz cel strategiczny na 2015 rok to jest osiągnięcie udziału w rynku krajowym detalicznym na poziomie 10%. W tej chwili przekroczyliśmy już 9% i konsekwentnie pniemy się do przodu. LOTOS będzie rozwijał swoją sieć stacji paliw w segmencie ekonomicznym, o którym już wspomniałem, jak również w segmencie premium otwieramy stacje na budowanej, rozwijanej polskiej sieci autostrad i dróg ekspresowych. 2 dni temu byłem pierwszy raz na mopie Brwinów na autostradzie A2 poza Warszawą. Także tam też się pojawiamy i jest to pewnie taki wąski segment rynku, co do którego jego zyskowność pojawi się pewnie za jakiś czas, dlatego że w momencie, w którym ta sieć autostrad jest rozczłonkowana, oczywiście stacje autostradowe nie mają takich przelewów, jak mieć powinny, natomiast w momencie, w którym ta sieć zostanie zamknięta, wtedy na pewno będą to bardzo zyskowne jednostki i zaczniemy zbierać owoce tych naszych plonów.
Inwestorzy indywidualni, którzy czytają komentarze analityków, które mają określić, opisać wyniki Lotosu, bardzo często spotykają się z pojęciem marży rafineryjnej. Proszę przybliżyć, co to jest ta marża rafineryjna i od czego ona zależy.
Taka modelowa marża rafineryjna, bo zapewne o coś takiego Pan pyta, jest takim bardzo prostym wynikiem dodawania po jednej stronie przychodów, które generujemy z produktów, które sprzedajemy, odejmując od tego koszt wsadu, jakim w biznesie rafineryjnym jest koszt ropy naftowej. Czyli tak w skrócie mówiąc, jeżeli rafineria produkuje jakieś 100 produktów, tak? To z tych 100 taka rafineria jak rafineria w Gdańsku produkuje gdzieś około tam 12-14 benzyn, 49-48 diesla, 5-6 paliwa lotniczego i dalej poszczególnych produktów lekkiego oleju opałowego, asfaltów i ciężkiego oleju opałowego. I teraz wypadkowa cena na tych poszczególnych produktach, tak, ważona poprzez te nasze procenty tych poszczególnych produktów, jakie mamy w strukturze, doprowadza nas do jakiejś całościowej puli, którą jesteśmy w stanie uzyskać i musimy od tego oczywiście odjąć koszt wsadu ropy, koszt energii, jakieś tam straty własne na produkcji, tak? No bo mamy 100, wkładamy 100 ropy, nie wychodzi, wyciągamy 100 produktów, bo trzeba zasilić te wszystkie urządzenia, tak mówiąc w skrócie, i na tym jakieś straty są. I teraz ta marża się zmienia wtedy, kiedy ceny produktów na rynku się zmieniają. To jest taki biznes globalny, w którym tak naprawdę cenę bierze się z zewnątrz. My nie mamy żadnego wpływu i nikt na świecie prawdopodobnie z firm rafineryjnych nie ma wpływu na te ceny. Więc ta marża modelowa zależy od tego, jaka cena w danym momencie jest na dany produkt. Tak jak już wcześniej wspomniałem przy pierwszym pytaniu o wyniki, dzisiaj jest ciężka sytuacja dla przemysłu rafineryjnego i te marże nie są zbyt wysokie. Więc czekają na pewno firmy rafineryjne na poprawę i ta marża też, wpływ na tą marżę czy na te ceny ma sytuacja, myślę, głównie na benzynie i na dieslu, tak? No bo jest to największa ilość produktów i tutaj z kolei duży, duży wpływ na cenę tych produktów ma podaż, czy to z Rosji, czy to z kierunku Stanów Zjednoczonych. Jeżeli ten napływ produktów, eksport z tamtych krajów jest duży, no to wtedy oczywiście cena spada. Także to jest taki czynnik, który wydaje mi się warto obserwować. Jeżeli ktoś śledzi koniunkturę rafineryjną, może na podstawie tego gdzieś pewnie złapać ten związek pomiędzy poziomem notowań a zyskownością biznesu.
LOTOS pokazał już, że potrafi dokonywać przejęć na rynku zagranicznych. Kiedy i jakich kolejnych akwizycji możemy się spodziewać?
W segmencie upstream, do którego Pan się zapewne odnosi, w zeszłym roku faktycznie skończyliśmy akwizycję pakietu złóż Heimdall na Morzu Norweskim. To jest nasz kierunek rozwoju, no kierunek, w którym będziemy szukać dalszych akwizycji i w tej chwili pracujemy nad kolejnymi tematami. Trudno mi w tej chwili położyć jakąś deklarację co do daty, dlatego że oczywiście w momencie tego typu transakcji czy tego typu celów, wszystko zależy od tego, jakie będą warunki i na co dokładnie będziemy mogli sobie pozwolić, jeśli chodzi o bezpieczeństwo danego projektu, czy też jego cenę oczywiście i otoczenie konkurencyjne, kto ile zaoferuje. Także wydaje się, że na przestrzeni najbliższych miesięcy będziemy się bardzo mocno koncentrować i starać taką akwizycję dopiąć.
I na koniec chciałbym zapytać, czy warto brać udział w konferencji WallStreet?
Tak, warto. Ja myślę, że takie bardzo suche liczby pokazują, że grupa inwestorów indywidualnych, pewien segment rynku dla spółek notowanych publicznie, które odpowiada za obroty w wysokości kilkunastu, 15, 18%. To jakby wystarczy za to wytłumaczenie. Tak? My tutaj przyjeżdżamy po to, żeby spotkać się z naszymi akcjonariuszami, którzy są liczną grupą, co pokazują te dane, a konferencja WallStreet jest największą tego typu eventem w Polsce, dlatego właśnie tu jesteśmy. I mówiąc tak zupełnie biznesowo, kolokwialnie, spotykamy się z naszymi klientami, jest to dla nas istotne.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.